ツアーな。<music> Magazyn publicystyczno-informacyjny na antenie Radia Fnet w Polsce i Radia Deon w Stanach Zjednoczonych. Ponad oceanami. Nasi korespondenci po dwóch stronach świata informują i analizują aktualne wydarzenia. Ponad oceanami. W każdy czwartek o 15.30 w Warszawie, Krakowie, Wrocławiu i Białymstoku. A o 8.30 rano w Chicago w stanie Illinois, Michigan, Indiana, Wisconsin. Na 10.80 AM. Oraz na Florydzie w Tempe, Sarasocie i Clearwater Beach. Na 100 39 FM oraz 1520 AM ponad oceanami. No i tak, drodzy Państwo, jak słyszeliśmy, godzina 15.30, ale to co warto podkreślić tutaj w Polsce, bo to jest audycja ponad oceanami, wędrujemy, będziemy dziś na Florydzie, będziemy w Nowym Jorku, opowiemy Państwu również o tym, co słychać pod niebem Londynu, o tym, co dzieje się na Bliskim Wschodzie, a tam dzieje się bardzo dużo, pewnie zahaczymy również o temat francuski. Ja, drodzy Państwo, witam wszystkich korespondentów z różnych części świata, wszystkich korespondentów ponad oceanami i już teraz błyskawicznie. Łączymy się z Florydą. Tam czeka już Ewa Jeneralczuk. Ponad oceanem. Witam serdecznie Jaśmino, Ciebie wszystkich naszych reporterów i słuchaczy magazynu ponad oceanami ze słonecznej i gorącej Florydy. Z nowym miesiącem Jaśmino na Florydzie mamy dużo dobrych i ciekawych nowości. Od 1 października obowiązuje pakiet ponad 20 nowych ustaw uchwalonych przez legislaturę obejmujących prawo karne, bezpieczeństwo publiczne, infrastrukturę, gospodarkę, ochronę zwierząt, zdrowie psychiczne, prawo cywilne i walkę z handlem ludźmi. W prawie karnym zaostrzone zostały m.in. przepisy dotyczące ucieczki przed policją, przestępstw drogowych, manipulowania elektronicznymi opaskami, monitorowania ucieczki z miejsca kolizji przestępstw seksualnych, cybermolestowania oraz recydywy w przestępstwach seksualnych. W obszarze infrastruktury i gospodarki zmieniono m.in. przepisy dotyczące podatku od usług telekomunikacyjnych, jawności danych finansowych oraz regulacji gruntów samorządowych, przyspieszając tym samym procesy wydawania pozwoleń budowlanych. Nowe regulacje związane z walką z handlem ludźmi wprowadzają m.in. kary dla sprawców wykorzystywania seksualnego dzieci i osób niepełnosprawnych. Dodatkowo uchwalono przepisy przedłużające poufność danych dokumentów. W Departamentu Usług Finansowych oraz danych nieletnich w postępowaniach dotyczących aborcji bez zgody rodzicielskiej. Tymczasem gubernator Ron DeSantis i władze Florydy zatwierdziły przekazanie działki o powierzchni ponad hektara na kampusie Miami Date College pod budowę biblioteki prezydenckiej Donalda J. Trumpa. Teren zakupiony przez stan w 2004 roku za 25 milionów dolarów obecnie pełni funkcję parkingu i znajduje się obok Freedom Tower, ważnego symbolu dla kupańsko-amerykańskiej społeczności. Fundacja Biblioteki potwierdziła, że projekt powstanie w Miami i potrwa 5 lat, choć nie podano jeszcze wizualizacji harmonogramu ani kosztów inwestycji ani wpływu budowy na ruch w centrum miasta i działalność uczelni. Wcześniejsze negocjacje obejmowały także inne lokalizacje, ale prezydent Trump wybrał właśnie ten teren przy Freedom Tower. Zwolennicy inwestycji podkreślają, że biblioteka może wzmocnić rolę Miami jako centrum kulturalnego i edukacyjnego, tworząc nowe możliwości dla studentów i nadając projektowi symboliczne znaczenie w kontekście historii imigracji w regionie. I na koniec, jaśminowam ciekawostkę dla wszystkich fascynatów kosmosu. Otóż firma Blue Origin, należąca do Jeffa Bezosa, otworzyła nową fabrykę Fabrykę rakiet na Merritt Island na Florydzie. Z oka powierzchni około 71 tysięcy metrów kwadratowych ma służyć seryjnej produkcji rakiet New Glenn, które mają konkurować ze SpaceX. W centrum fabryki znajduje się długa linia montażowa. Dostęp niestety dla medów jest mocno ograniczony ze względu na tajemnicę technologiczną, to oczywiste. Nowa infrastruktura ma wspierać programy eksploracji kosmosu, w tym misje księżycowe Nasa Artemis. Choć szczegóły dotyczące produkcji rakiet zatrudnienia i startów wciąż pozostają. Niejawne otwarcie fabryki wpisuje się oczywiście w rozwój Coast, Space Coast floryckiego wybrzeża kosmicznego, gdzie działa już też SpaceX i rozwijane są instalacje pod Starship. Władze Florydy, jak widać, stawiają na rozwój prywatnego sektora kosmicznego jako źródła postępu technologicznego i impuls dla gospodarki, a wyścig w kosmosie wydaje się mieć również wymiar geopolityczny w rywalizacji, chociażby z Chinami. A póki co cieszymy się w cały czas piękną pogodą dużą dawką słońca i oczywiście spokojnym sezonem huraganowym Jaśminą, choć może nie powinna. Wywoływać wilka z lasu. Dla magazynu Ponad Oceanami Ewa Jenerałczuk, Radio Theon, Florida. No i to, drodzy Państwo, była korespondencja Ewy Generalczuk. Bardzo serdecznie dziękuję. Korespondencja ze słonecznej i gorącej Florydy. Czekamy na połączenie z Maciejem Mikurdą, ale skoro nie jeszcze tego połączenia nie mamy, to może uda nam się połączyć ze Sławomirem Budzikiem, czyli ponownie przeniesiemy się do Stanów Zjednoczonych. Zobaczymy. Być może zaraz usłyszymy głos współgospodarza audycji Ponad Oceanami. オズラな。 Jaśmino, dzień dobry, witam Ciebie, witam wszystkich naszych rodaków w Polsce. No u nas rzeczywiście poranek dopiero 8.35 na zegarze w Chicago, 9.35 na wschodnim wybrzeżu. Natomiast wracamy do bardzo głośnej krytyki, jeśli idzie o środowisko katolików w Stanach Zjednoczonych. Przypomnę, senator Dick Darby, to jest senator bardzo znany w Illinois, czyli w Chicago i nie tylko, miał dostać nagrodę archidiecezji Chicago, ale problem był taki, że senator Dick Darbin, pochodzący zresztą ze stolicy stanu Illinois, czyli Springfield, jest wprawdzie katolikiem, ale opowiadał się zawsze za aborcją. Zresztą był bardzo gorącym i jest gorącym zwolennikiem aborcji. W związku z tym bardzo konserwatywny biskup polskiego pochodzenia, a Tomasz Paprocki u siebie w diecezji Springfield, pozbawił prawa przybywania Komunii Świętej senatora. A teraz kardynał Blaise Supic, czyli kardynał Chicago, Przyznał nagrodę za, co? za to, że walczy o prawa imigrantów. I w sprawie, a w tym konflikcie wewnątrz e, kościoła, a pojawił się także głos papieża, a który zabrał e, e, bardzo poważne stanowisko e, i powiedział coś takiego: Bycie pro-life to coś więcej niż tylko sprzeciw wobec aborcji. A powiedział papież Leon XIV, który doskonale zna sytuację i je doskonale zna także kardynała Blaise'a Supicza, który jest jego również współpracownikiem. Papież powiedział, że ktoś kto mówi jestem przeciwny aborcji, ale popiera karę śmierci, nie jest w pełni pro life. Ktoś, kto odrzuca aborcję, ale jednocześnie akce akceptuje nieludzkie traktowanie imigrantów, również nie może tak się określać. A powiedział Leon XIV, no i tu w Stanach Zjednoczonych. Te słowa papieża są odbierane jako, można powiedzieć, zarzut w stronę administracji Donalda Trumpa. Już pojawił się głos w Białym Domu. Rzeczniczka Karolina Lewitt odrzuciła tę krytykę. Powiedziała, że administracja Donalda Trumpa egzekwuje prawo w możliwie najbardziej humanitarny sposób. Tak więc ten spór cały czas trwa, a senator Darbin stwierdził, że nie przyjmie nagrody archidiecezji Chicago. Kardynał Supi, czy ubolewa, szkoda, bo mogło dojść do dialogu i do ewentualnego nowego otwarcia. A ciekawostką jest, że w Chicago, na południu od Chicago, jadąc wzdłuż jeziora Michigan, powstanie coś niebywałego. To tutaj nie tak dawno były potężne stalownie. To tutaj pracowali nasi pradziadkowie. Były to huty. US Steel Soundworks i to właśnie tutaj, w miejsce tych hut, powstanie najnowocześniejszy kompleks, budowa Illinois Quantum. To jest projekt nowych technologii, takie centrum technologii kwantowych i mikroelektroniki. Największe w Ameryce Północnej powstanie w miejscach stalowni, gdzie właśnie nie tak dawno Polacy po prostu mieli swoją pracę. Więcej na ten temat mogą Państwo przeczytać na naszym informacyjnym portalu deon 24com tam informacje z Chicago, z okolic, z Florydy, ze Stanów Zjednoczonych. Mnóstwo lokalnych informacji, które dotyczą Polaków. Jak sobie radzą, jak żyją w Stanach Zjednoczonych, jakie sukcesy osiągają i o Kevinie Gibasie także przeczytacie. Jutro Polak, 23-letni z Gilowicy ma kolejną trzecią walkę, a w Stanach Zjednoczonych pojedynek odbędzie się w Rockford, to są zachodnie przedmieścia Chicago, w w miejscu Hard Rock Casino, nowe casino, walka zawodowa Polaka już teraz tutaj elektryzuje Polonię amerykańską i tą dobrą informacją żegnam się z Państwem, mówię dobrego popołudnia w Polsce, my dopiero zaczynamy dzień. Dziękuję dla magazynu Ponad oceanami Sławomir Budzik, Radio Deon. Bardzo serdecznie dziękuję. Sławomir Budzik, współgospodarz Audycji Ponad Oceanami. A teraz, drodzy Państwo, wędrujemy dalej. Maciej Mikurta powinien być już po drugiej stronie. Ponad Oceanami. Dzień dobry, witam wszystkich z Filipin, z Metro Manila, Quezon City. Do, przyzwyczaiły mnie już Filipiny do tego, że tutaj w polityce i w pogodzie to zmiany następują dość gwałtownie. No i tak też się dzieje, działo w ostatnim tygodniu na Filipinach, ale zanim ta polityka, zanim te momentami tragiczne zjawiska naturalno-pogodowe, to dwa słowa o sporcie. Oczywiście tutaj trzeba nadmienić, że w tym tygodniu, w ubiegłym tygodniu, w niedzielę odbyły się Mistrzostwa świata w siatkówce. W tych, w tych zmaganiach, w tych sportowych zmaganiach, w tych mistrzostwach, rozgrywkach brali udział Polacy, no i udało nam się osiągnąć niewiele jaki sukces, bo oto trzecie miejsce, brązowy medal. Niestety odpadliśmy w półfinałach, kiedy to mierzyliśmy się z Włochami, wyeliminowali nas oni z tych rozgrywkach, ale dzień później polska drużyna dała radę i w meczu z Czechami zdobyliśmy brąz. Jeżeli chodzi o politykę, to tu jest bardzo na chwili Spinach gorąco cały czas nie milknął echa rozruchów, które miały miejsce również w niedzielę ubiegłym tygodniu. Chodzi o to, że Miały miejsce manifestacje antykorupcyjne, antyprezydenckie, antyrządowe. Większość z nich przebywała raczej spokojnie, natomiast w samej Manili, w samej stolicy Filipin doszło do rozruchów, którym musiała przeciwstawić się policja, użyto nawet armatek wodnych, spalono jeden hotel, dokonali tego oczywiście wandale. 100 osób zostało aresztowanych. Jedna osoba nawet poniosła śmierć. Co ciekawe, wśród tych aresztowanych większość to są osoby niepełnoletnie. No i oczywiście w tych sytuacjach zaczęto zadawać sobie pytania, jak do tego doszło, kto za tym stoi. No bo większość manifestantów jednak pilnowała siebie. Chociażby z tego względu, że ojciec poprzedniego prezydenta wprowadził stan wojenny w latach 70. I tutaj panuje taki strach, panuje takie przekonanie, że być może właśnie nadmierne rozruchy, kiedy ulica weźmie sprawy w swoje ręce, to obecny prezydent pójdzie w ślady swojego ojca i nie zawaha się wprowadzić stanu wojennego. No więc skąd właśnie te akty wandalizmu? Hmm, oczywiście od razu od tego opozycja się odseparowała, przy, y, głównie y, zwolennicy prezydenta Duderte, który, którzy są główną opozycją na Filipinach wobec rządzącego prezydenta Marcosa, hmm, odżegnali się od uczestnictwa w tych najbardziej, y, najbardziej przemocowych, dynamicznych y, rozruchach, ale wskazuje się tutaj, co ciekawe, i robi to burmistrz Manili Isko Moreno na mniejszość filipińską. Twierdząc, że być może są to właśnie jakieś działania z zewnątrz, które mają skompromitować Filipiny na arenie międzynarodowej. No i te zjawiska naturalno-pogodowe tutaj tragiczne wydarzenie trzęsienie ziemi, które pochłonęło 70 osób, jak na razie, bo liczba ofiar rośnie. Także tym smutnym akcentem żegnam z Filipin. I to, drodzy Państwo, nowość w audycji Ponad Oceanami, chociaż już nie pierwszy raz prosto z Filipin. Maciej Mikurda bardzo serdecznie dziękuję za korespondencję, a teraz już, drodzy Państwo, błyskawicznie przenosimy się do Londynu. Tam czeka już współgospodarz Studia Londyn, Aleks Sławiński. Ponad Oceanami. Witam serdecznie wszystkich słuchaczy po wszystkich stronach mórz i oceanów. Dzisiejszą relację rozpoczynamy od informacji kulturalnej. W miniony wtorek Studio London Radia Wnet gościło w Londynie na czerwonym dywanie w Leicester Square na pokazie filmu The Partisan, opowiadającym o życiu Krystyny Skarbek, jednej z najbardziej znanych agentek II Wojny Światowej, ulubionego szpiega Winstona Churchill'a właśnie na podstawie jej życiorosu Ian Fleming pisząc swoje powieści o Jamesie Bondzie wzorował właśnie dziewczyny Bonda Teresa Skarbek została zamordowana przez radzieckie służby w latach 50. Jednak film opowiada o fragmencie jej życiorysu, podczas kiedy została skontaktowana z francuskim ruchem oporu i pomagała właśnie w walce z Niemcami na francuskiej ziemi. W rolę Krystyny Skarbek wcieliła się córka Romana Polańskiego. Film już za kilka dni Wejdzie na ekrany kin, więc polecam jak najbardziej jego obejrzenie. No ale tymczasem przenieśmy się do świata wielkiej polityki. Wczoraj premier Kirstarmer spotkał się z głównym sekretarzem NATO Markiem Rutte w przeddzień rozpoczęcia rozmów Europejskiego Politycznego Komitetu w Kopenhadze. Liderzy rozmawiali o między innymi o. Sytuacji panującej na wojnie w Ukrainie i o silnej odpowiedzi Donalda Trumpa, jeżeli chodzi właśnie o próbę zakończenia tego konfliktu. Dzisiaj podczas konferencji dowiemy się więcej szczegółów na temat tego, co dzieje się nie tylko w samym NATO, ale właśnie i w Unii Europejskiej. Na zakończenie wróćmy jeszcze do polskich spraw Wielkiej Brytanii. W sobotę, 21 października w kościele Najświętszej Marii Panny Matki Kościoła na Ilingu e w Londynie odbyło się uroczyste odsłonięcie tablicy pamiątkowej poświęconej generałowi Józefowi Hallerowi. Autorem tablic jest dr Magdalena Cisło z Krakowa. Warto przy tej uroczystości przypomnieć związki generała Hallera z Londynem, a konkretnie właśnie z dzielnicą Ealing w latach 1940 43 Haller piastował stanowisko ministra oświaty w rządzie na uchodźstwie. Po śmierci generała Sikorskiego w dniu 14 lipca 1943 roku podał się do dymisji. Po wojnie pozostał w Londynie, mieszkał właśnie na ilingu przy Hunger Lane 61. Pozostając na emigracji, generał Haller miał 72 lata i był najstarszym z ponad 100 polskich generałów, którzy dokonali takiego wyboru. Do usłyszenia. Mówi Wam Aleks Sławiński. Spotykamy się już w najbliższą niedzielę o godzinie 9 na antenie Radia Wnet. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. No właśnie, ja tylko przypomnę Państwu, że Studia Londyn możecie słuchać również na naszym portalu www.wnet.fm. A teraz już przenosimy się do Studia Radia Wnet. Czeka tutaj dr Mikołaj Murkociński. Ponad oceanem. Tak, dzień dobry Państwu i przeniosimy się do Francji, ponieważ przyjrzymy się bliżej temu, co wydarzyło się w tydzień temu 25 września, kiedy to były prezydent Francji, Nicolas Sarkozy został skazany na 5 lat więzienia w procesie dotyczącym rzekomego finansowania libijskiego jego kampanii prezydenckiej z 2007 roku. Przypomnijmy, że kampanię wygrał. No ale wyrok jest kontrowersyjny, ponieważ Sarkozyemu i jego współpracownikom nie udało się jednoznacznie udowodnić korzystania z pieniędzy libijskich. Mających pochodzić od reżimu Muammara Kaddafiego, było go przywódcy Libii. Nikolasa Sarkoziego skazano, skazano również natomiast pod zarzutem uczestnictwa w zmowie przestępczej. Chodziłoby o to, że on wraz ze współpracownikami mieliby w ogóle wpaść na pomysł, aby kampanię wyborczą finansować z tych pieniędzy. Co ciekawe, sąd zastosował także rygor natychmiastowej wykonalności kary, co oznacza, że w przeciągu najbliższych czterech miesięcy Nicolas Sarkozy stanie osadzony w więzieniu pomimo wniesionej przez niego apelacji. Sprawa ponownie ożywiła dyskusję we Francji na temat roli sędziów we francuskim ustroju politycznym, ponownie, ponieważ podobna debata rozgorzała po wyroku pozbawiającym kilka miesięcy temu liderkę Zjednoczenia Narodowego Marine Le Pen możliwości pełnienia funkcji publicznych ze skutkiem natychmiastowym. Co oznacza, że Marine Le Pen, która jest faworytką we wszystkich sondażach, jeżeli chodzi o wybory prezydenckie, nie będzie mogła ubiegać się o fotel prezydenta w roku 2027, kiedy to Emmanuel Macron będzie kończył swoją drugą kadencję. Sam Nicolas Sarkozy kontratakuje, mówiąc o boju na rzecz państwa prawa, w wywiadzie, którego udzielił prawicowemu Journal du Dimanche. To jest wielka czołówka na pierwszej stronie widzimy Nicolasa Sarkozy'ego, No i właśnie ten Tymon, ten tytuł prowadzę bój o państwo prawa. Francuska scena polityczna natomiast jest w tej sprawie naturalnie podzielona. Podczas gdy politycy prawicowi zastanawiają się nad upolitycznieniem niektórych sędziów, przedstawiciele lewicy są oburzeni próbami podważania trójpodziału władzy oraz zastraszania sędziów. Skądśmy to znamy? Natomiast jeżeli chodzi o te argumenty, które pojawiają się po prawej stronie, dotyczą one przede wszystkim pewnych zbieżności, przede wszystkim faktu, że sędzia, który orzekał w sprawie Sarkoziego, orzekał również w, w sprawie byłego premiera Francji François Fillona również w związku z procesem, który kosztował tego, tego ostatniego, no, można powiedzieć, wybory prezydenckie, które przegrał, które przegrał w drugiej turze, zcierając się z Emmanuelem Macronem. A również pytanie się pojawia, jeżeli chodzi o rolę mediów w tym wszystkim, ponieważ cały zarzut na, dotyczący M. Nicolasa Sarkozygo zbudowany był na artykule, który został opublikowany przez Mediapart ponad 10 lat temu. Mediapart to jest taka agencja informacyjna lewicowa, która pojawia się w wielu podobnych sprawach, m.in. również w sprawie François Fiona. A jeżeli chodzi o Nikolasa Sarkoziego, już 13 października powinien poznać datę osadzenia w więzieniu. Tak jak wspomniałem, powinno się to wydarzyć w ciągu najbliższych czterech miesięcy, no ale byłby on pierwszym prezydentem Francji za kratkami od czasów marszałka Filipa Petena, przywódcy rządu Vichy, który kolaborował w czasie II wojny światowej z niemieckimi okupantami. To tyle dla magazynu Ponad Ocenami z krakowskiego przedmieścia Mikołaj Murkociński. Bardzo serdecznie dziękuję. Korespondencja Mikołaja Murkocińskiego i przybliżenie sytuacji we Francji, a przynajmniej sytuacji Sarkoziego, prezydenta Sarkoziego. A teraz, drodzy Państwo, wędrujemy ponownie do Stanów Zjednoczonych. Ojciec Paweł Kosiński. Ponad oceanem. Witam, witam bardzo serdecznie wszystkich naszych słuchaczy. W Christendom College, front Royal. W stanie Virginia, kaplica Chrystusa Króla wzbogaciła się o niezwykły element liturgiczny, monumentalną kadzielnicę inspirowaną słynnym Botafumeiro z katedry w Santiago de Compostela. To dzieło wykonane w Hiszpanii przez mistrza złotnictwa Emilio Leona stanowi nie tylko efektowną ozdobę, ale przede wszystkim wyraz głębokiej symboliki modlitwy i kultu Chrystusa Króla. Tradycja ogromnych kadzielnic sięga XI wieku. Najsłynniejszą z nich jest właśnie Botafumeiro, potężna, ważąca ponad 80 kg kadzielnica, która od setek lat rozkołysuje się w katedrze św. Jakuba w Galicji Hiszpańskiej. Symbolizuje ona modlitwy wiernych wznoszące się ku niebu. A jej widok stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych elementów pielgrzymek do Santiago. Christendom College od początku swojego istnienia w 1977 roku pozostaje blisko związany z dziedzictwem katolickiej Hiszpanii. Założyciel uczelni, historyk Warren Carroll, wielokrotnie prowadził studentów do El Escorial, by poznawali historię i duchowość tego kraju. Prezydent Emeritus Timothy O'Donnell, zachwycony wizytami w Santiago de Compostela, zapragnął przenieść część tej tradycji do kaplicy uczelni. Nowa gadzelnica nie jest jednak kopią hiszpańskiego oryginału. Projektanci z Heritage Liturgical dostosowali jej formę do neogotyckiej architektury kaplicy, tworząc harmonijną całość z wystrojem świątyni. Przez ponad półtora roku Leon pracował nad srebrzoną, mosiężną strukturą, w której, jak sam podkreśla, zawarł własną duchowość i przekonanie, że sztuka sakralna powinna przede wszystkim oddawać chwałę Bogu. Na co dzień kadzielnica znajduje się przy wizerunku Matki Bożej, jednak w największe uroczystości liturgiczne, jak nadchodząca uroczystość Chrystusa Króla Wszechświata zostaje przeniesiona przed ołtarz główny. Wtedy seniorzy Christendom College na wzór hiszpańskich tiraboleiros wprawiają ją w ruch, a modlitwy wiernych unosząc się wraz z kadzidłem tworzą poruszające widowisko duchowe i estetyczne. Jak podkreślają twórcy projektu, monumentalna kadzielnica nie tylko zdobi kaplicę. Jej zadaniem jest przywoływanie na myśl prawdy o Bogu, który przyjmuje modlitwy Kościoła i przemienia je w żywe świadectwo wiary. Dla wielu wiernych staje się ona widzialnym znakiem niewidzialnej rzeczywistości, łącznikiem między tradycją Europy a żywą wiarą katolików w Ameryce. Dla magazynu Ponad Oceanami ze studia Radia Deon w Chicago, ojciec Paweł Kosiński. Bardzo serdecznie dziękuję za korespondencję ze Stanów Zjednoczonych, a na zakończenie drodzy Państwo przybliżamy sytuację w strefie gazy, ale tym razem ta historia ma dla nas Polaków szczególnie bliski wymiar. Na jednym z zatrzymanych przez izraelską marynarkę statków flotyli humanitarnej znalazł się polski parlamentarzysta. Pamiętamy pewnie posła, który kiedyś biegał z reklamówką przy, przez granicę. No dziś znów znalazł się w centrum wydarzeń, tyle że już nie na Podlasiu, a na Morzu Śródziemnym wraz z innymi aktywistami. Chciał Przełamać blokadę morską i tutaj już bez ironii, bez tego akcentu, bo sytuacja w strefie gazy jest faktycznie dramatyczna, pomoc humanitarna jest tam niezbędna, panuje tam e, głód, no i każda forma i próba zwrócenia uwagi e, chyba wydaje się jednak e, być tutaj dobrym e, pomysłem, no ale oczywiście ta pomoc nie dotarła, blokady nie udało się przełamać i e, poseł został zatrzymany przez no nie, tylko, nie tylko poseł, bo są tam jeszcze inni e, Polacy i Pomoc humanitarna, która nadciąga z całego, z całego świata, ale ten statek został zatrzymany, przewieziony do izraelskiego portu. Polski rząd zapewnia, że monitoruje sytuację i że opieka konsularna działa, ale organizatorzy wyprawy mówią wprost o porwaniu na wodach międzynarodowych. Krytycy zarzucają władzom, że reakcja jest zbyt miękka i że trzeba twardo postawić sprawę wobec Izraela. No to tutaj już, tutaj już jest pytanie o skuteczność naszej dyplomacji i o granice naszej odwagi w polityce zagranicznej, bo często już w kontekście Izraela i reakcji szeroko rozumianego Zachodu, nie wspominając o Stanach Zjednoczonych, największym sojuszniku Izraela, ale też w tym kontekście Polski mówimy o pewnych podwójnych standardach i o dziwnym strachu, który o ile jest przełamywany, jeżeli chodzi o relacje na przykład z Rosją i wprost mówi się o tym, że Putin to zbrodniarz wojenny, o tyle ciężej mówi się o e, zbrodniarzu wojennym w kontekście premiera Izraela, Benjamina e, Netanyahu. No dobrze, ale to jest tylko fragment większej układanki. Izrael od lat utrzymuje blokadę strefy gazy, tam żadna jednostka nie ma prawa dopłynąć. Premier Benjamin Netanyahu tłumaczy ofensywę koniecznością eliminacji Hamasu, no bo to co trzeba też przyznać, faktycznie Hamas również popełniał i popełnia zbrodnie, cały czas przetrzymywani są zakładnicy izraelscy, no i jest to organizacja terrorystyczna. Ale kiedy mówimy o strefie gazy, to mówimy, myślimy i przed oczami mamy i cywilów, i dzieci na niespotykaną dotąd skalę i to jest właśnie tragedia zwykłych ludzi, zwykłych mieszkańców. Mieszkańców Strefy Gazy, którym daleko myślę do wielkiej geopolityki, głód, brak leków, ostrzały dzielnic mieszkańców, tak wygląda dzisiaj codzienność Strefy Gazy, no ale też mówimy o sojusznikach tych dalekich z oceanu, a co z sojusznikami so, z, z, z sąsiadami, czyli z sojusznikami też świata m, arabskiego, Egipt kontroluje przejście w Rafach, bo boi się napływu uchodźców, Jordania coraz ostrzej krytykuje Izrael, ale niewiele konkretów za tym idzie. Arabia Saudyjska, która jeszcze niedawno rozmawiała o normalizacji stosunków z Tel Awiwem, teraz musi wstrzymać się, bo opinia publiczna w świecie arabskim jest jednoznaczna, czyli wsparcie dla palestyńczyków. No właśnie, o ile można powiedzieć, że w świecie normalnych, zwykłych obywateli ten świat arabski zawsze stawał i staje po stronie palestyńczyków, o tyle w polityce, szczególnie kiedy w grę wchodzą większe pieniądze, umowy gospodarcze, no to już gdzieś ten element humanitarny i dobra o zwykłego człowieka pozostaje niestety w tyle. Iran jeszcze może tutaj wspomnijmy, wykorzystuje trochę sytuację, by budować swoje wpływy wspierając Hamas, ale też podgrzewając konflikt przez Hezbollah na północny, północy Izraela, bo nie zapominamy również o Libanie, Stany Zjednoczone, no jak zawsze tutaj stoją mocno po stronie Izraela, trochę też próbują balansować, bo z jednej strony wzywają do zmniejszenia liczby ofiar cywilnych, a z drugiej cały czas przecież dostarczają Izraelowi broń, dostarczają wsparcie polityczne. No i Państwo, tak to wygląda. Flotylne statki, blokady w tle, śmierć i katastrofa humanitarna. Dziesiątek tysięcy ludzi, którzy codziennie muszą walczyć o przetrwanie, a niestety, i to co chyba jest najgorsze w tym scenariuszu, nic nie wskazuje na to, aby ta sytuacja szybko się rozwiązała. No, jeszcze do tych tematów będziemy wracać. też Zapraszam do wysłuchania rozmowy z Palestyńczykiem Salah Abulaban. Ta rozmowa była w dzisiejszej odysji Wyborczej i jest na naszym portalu wnet.fm. Adam Czerpach zrealizował audycję Ponad oceanami, wydał Andrzej Karaś. Bardzo serdecznie im za to dziękuję. Ja nazywam się Jaśmina Nowak. Za kilka chwil po południu w Radiu Wnet zapraszam w imieniu Łukasza Jankowskiego i dziękuję całej redakcji Ponad Oceanami również ze Stanów Zjednoczonych. Ponad Oceanami. Magazyn publicystyczno-informacyjny na antenie Radia Net w Polsce i Radia Deon w Stanach Zjednoczonych. Ponad oceanami. Nasi korespondenci po dwóch stronach świata informują i analizują aktualne wydarzenia. Ponad oceanami. W każdy czwartek o 15:30 w Warszawie, Krakowie, Wrocławiu i Białymstoku, a o 8:30 rano w Chicago w stanie Illinois, Michigan, Indiana, Wisconsin na 10:80 AM oraz na Florydzie w Tempe, Sarasocie i Clearwater Beach. Na 3,9 FM oraz 15,20 AM ponad oceanami.